Witam serdecznie w czwartą niedzielę wielkanocną, niedzielę zwaną Dobrego Pasterza. Modlimy się dzisiaj o nowe powołania kapłańskie, zakonne, misyjne. Modlimy się o te powołania także z naszej parafii. Wspominamy tutaj ostatnie kapłańskie powołanie ojca Natana, franciszkanina obecnie pracującego w Szwecji. Dzisiaj czytaliśmy Księgę Dzieł Apostolskich. To było pierwsze czytanie. Posłuchajmy pierwszego fragmentu, pierwszej części. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z jedenastoma, przemówił donośnym głosem. Niech cały dom Izraela wie z niezruszoną pewnością, że tego Jezusa, którego ukrzyżowaliście, uczynił Bóg i Panem, i Mesjaszem. Przepiękne świadectwo Piotra. On przemawia z mocą. To się, to się czuje, jak się czyta ten drugi rozdział Księgi Dzieł Apostolskich. Po ludzku wydaje się to niemożliwe. Przecież to był prosty człowiek, nieuczony rybak. Miał prawo przestraszyć się tam tłumu. Tam no, musiało być parę tysięcy ludzi. Jeżeli trzy tysiące ludzi się nawróciło, to musiało być więcej ludzi. Musiał zdawać sobie sprawę, że to żadna prowincja. Nie ma tutaj kilkoro znajo- kilku znajomych czy sąsiadów, ale to jest stolica państwa, to jest Jerozolima, centrum duchowości Izraela. Tutaj działają przecież arcykapłani, kapłani, faryzeusze, saduceusze. Słuchają go Żydzi z samego miasta, samej Jerozolimy, ale także słuchają go Żydzi pielgrzymi, którzy przybyli z prowincji, ale też nie Żydzi, poganie, którzy może tutaj byli tylko przejazdem. Piotr jednak jest napełniony Duchem Świętym, przemawia z wielką mocą. Piotr zrozumiał już, że nosi w sobie dar Ducha Świętego i dlatego jego proste słowa mogą docierać do każdego, niezależnie od wyznania, od kultury i od języka. Przypomina mi się tutaj pewna bardzo ciekawa książka księdza René Luca, zatytułowana Serce pełne Boga. Całkiem niedawno tą książkę czytałem. Jest to świadectwo tego kapłana, napisane bardzo, napisane bardzo pięknym językiem, zrozumiałym dla wszystkich, jak Bóg dotknął w pewnym momencie jego serca, nawrócił się, oddał jemu swoje życie i, i stał się jego uczniem. Dzisiaj jest księdzem. Ksiądz René Luc jest Francuzem, był porzucony przez ojca przez jakiś czas w dzieciństwie. Był wychowywany przez gangstera, prawdziwego gangstera, a z czwórką swojego rodzeństwa łączyła ich tylko matka, bo ojców było trzech.
I w domu nie było żadnego wychowania religijnego. Znał tylko jedną modlitwę, ale nie uznawał ją jako modlitwę, Zdrowaś Mario, bo kiedy był dzieckiem i szli parę kilometrów z braćmi do, starszymi braćmi do, do szkoły, no to matka ich nauczyła takiej piosenki ze słowami Zdrowaś Mario. Więc traktował to raczej jako piosenkę motywacyjną niż, niż jakąkolwiek modlitwę. I René Luc nawraca się poprzez świadectwo niezwykłego człowieka, amerykańskiego gangstera Nicky Cruza z Bronxu, z Nowego Jorku, który w latach osiemdziesiątych był kilka razy w Europie i też we Francji. No i René Luc był na takim spotkaniu, wielkim spotkaniu młodych z tym gangsterem, Nicky Cruzem. Słyszał jego świadectwo, kim był, jak się zachowywał, jak żył, brał narkotyki, brał udział w różnych rozbojach, no ale spotkał wreszcie pewnego pastora, chrześcijanina, nawrócił się, stał się też pastorem i dzisiaj daje świadectwo swojego pięknego życia, jak można oprzeć to swoje życie szczęśliwe na Jezusie Chrystusie. I wtedy na tym spotkaniu René Luc ma czternaście lat, poprzez usłyszane słowo zaczyna się modlić. Po raz pierwszy w życiu zaczyna się prawdziwie modlić i też oddaje po raz pierwszy swoje życie Panu Jezusowi. Nazwał to potem takim pierwszym wylaniem Ducha Świętego. Autentycznie Duch Święty go prowadził. No i nawiązanie teraz do, do tego, co usłyszeliśmy w Dziejach Apostolskich, wystąpienia Piotra. René Luc kilka miesięcy po tym wydarzeniu, mając dalej czternaście lat, idzie do szkoły z grupą ewangelizacyjną i daje świadectwo swojego nawrócenia. Przemawia do młodzieży czternaście, piętnaście, szesnaście lat. Na pewno w swoim sercu czuł wielki niepokój, jak to będzie, jak go będą słuchać, czy go nie wyśmieją, prawda, czy nie popełni jakiejś gafy, nie popełni jakiegoś błędu. Okazuje się jednak, że to jego żywe, takie autentyczne świadectwo, pierwsze w życiu, jest świetnie przyjęte przez młodzież. Oni go słuchają, oni wchłaniają wszystko to, co mówi i też na jego propozycję, aby oddali swoje życie Panu Jezusowi, część to, to, to wypowiada, część w to wchodzi, tak jak on kilka miesięcy prędzej na spotkaniu z Nicky Cruzem, amerykańskim gangsterem, tak jak dwa tysiące lat temu Żydzi, słuchając Piotra, który przemawia mocy Ducha Świętego, z natchnienia Ducha Świętego, też otwierają serca i umysły i pytają się, cóż mamy czynić, Piotrze, co mamy zrobić, aby zmienić swoje życie. Jest to możliwe, że każdy z nas może być takim świadkiem. Jan Paweł drugi to powiedział w osiemdziesiątym drugim roku we Francji, powiedział, że sami młodzi są pierwszymi apostołami wśród innych młodów. Sami młodzi. Pierwszymi apostołami są przede wszystkim rodzice dla swoich dzieci, dziadkowie dla swoich wnuków, ale także każdy z nas.
Może być takim pierwszym apostołem, dawać świadectwo wobec tych, wśród których żyje, pracuje, uczy się, przebywa. Jeżeli ma w sobie Ducha Świętego, jeżeli pozwala, żeby ten Duch Święty go prowadził, żeby ten Duch Święty był jego, reżyserem jego życia, jeżeli stara się być jemu posłuszny, posłuszny natchnieniom Ducha Świętego, najpierw w małych sprawach, a potem wielkich. Przed kilku laty byłem zaproszony do Poznania, do sióstr Albertynek, aby poprowadzić rekolekcje wśród bezdomnych. Przyjąłem to, byłem w parafii świętego brata Alberta, miałem stały kontakt z siostrami albertynkami. Siostry wiele razy przyjeżdżały do parafii, dawały świadectwo, prowadziły rekolekcje, różne spotkania dla młodzieży i dorosłych, no więc to przyjąłem z wdzięcznością, że, że siostry też odpowiadają na, na moje prośby. No ale z biegiem czasu, kiedy termin się zbliżał, kiedy przygotowałem te rekolekcje, miałem trzy dni prowadzić, no zacząłem się tak po ludzku obawiać, czy, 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 czy moja yy, posługa wyda tam owoce, czy ja jestem w ogóle przygotowany do tej misji. Ja, ja nie znam w ogóle środowiska, nie znam bezdomnych, nigdy wśród nich nie pracowałem, nie, nawet nigdy nie byłem yy, wolontariuszem w jadłodajni, także pojawiły się takie ludzkie lęki, tam nie było Ducha Świętego. No ale rozmawiałem z wieloma znajomymi, także kapłanami, zacząłem się intensywnie modlić w tej intencji, no i przyszło takie oświecenie, takie, takie, takie duchowe poruszenie, że Tomaszu, ty się nie obawiaj, ty, ty bądź sobą, ty tak jak potrafisz, to przygotuj, tak jak potrafisz mów, wykorzystaj pewne też techniki, które stosujesz na katechezie, na, na różnych spotkaniach duszpasterskich, na, na rekolekcjach wśród młodych, wśród, wśród rodzin. No i tak się stało. Pojechałem, głosiłem, dałem siebie, dałem swój czas, dałem swoje talenty i okazało się, że siostry potem też mówiły, że, że ci ludzie y, słuchali, że ci ludzie byli wdzięczni, że, że ksiądz mówił, że ksiądz mówił z zainteresowaniem, że był z nimi, że chciał jeszcze po, po, po naukach, po, po, po katechezach coś y, powiedzieć, przekazać, pomodlić się. A więc nie było takiej sytuacji jak w poprzednie lata, że niektórzy wychodzili w trakcie, bo nie chcieli słuchać, y, na następny dzień było dużo, dużo mniej. Tutaj czuło się, że byli ci bezdomni taką glebą gotową przyjąć Słowo Boże i poprzez to Słowo zawierzyć Panu Bogu, oddać swoje życie. I właśnie o to chodzi w życiu każdego z nas, abyśmy no, pod natchnieniem Ducha Świętego, kierowani Duchem Świętym, innym przekazywali to, co usłyszymy w Ewangelii, to, co usłyszymy w niedzielę w czasie liturgii Słowa, to, co także usłyszymy, czytając jakąś dobrą książkę. Chodzi tylko o to, aby być otwartym na Ducha Świętego. Chodzi o to, żeby On był reżyserem naszego życia i ufać Panu Bogu, że jeżeli Bóg posyła w jakieś środowisko mnie jako chrześcijanina, to, to daje łaski, to daje dary, abym to dobrze spełnił i On wie, co robi.
On wie, co robi. Ja nie muszę mu cały czas przypominać, Panie, ja tego nie potrafię, ja nie mam święceń, ja nie mam skończonej teologii, ja nie jestem wykształcony, ja ładnie nie potrafię mówić. Jeżeli Pan Jezus posyła i mam czymś się podzielić Chrystusem, podzielić Ewangelią, to wie, co robi. Nie musi być na moim miejscu Jan Paweł drugi, Matka Teresa z Kalkuty, siostra Faustyna Kowalska, siostra Urszula Luchowska. Pan Jezus chce mnie, świadka w mocy Ducha Świętego. Ale co trzeba zrobić? Trzeba też oddać swoje życie Panu Jezusowi. Za chwilę zaproponuję, żeby taki akt oddania swojego życia dokonać, ale jeszcze na końcu jedno takie piękne zdanie, które właśnie przeczytałem w książce księdza René Luka. Mianowicie chrześcijanin, który świadczy o wierze, który nie wstydzi się Chrystusa, jest ukrzyżowany. Idzie drogą Mesjasza, idzie drogą Zbawiciela. Ale chrześcijanin, który nie świadczy, który nie poddaje się działaniu Ducha Świętego, jest już martwy. Wybór należy do nas. Proponuję, żebyśmy na końcu tego krótkiego rozważania w czwartą niedzielę wielkanocną oddali swoje życie Panu Jezusowi, żebyś braci i siostrom raz, może po raz kolejny, ale może też po raz pierwszy zaprosił Pana Jezusa w swoje życie, tak jak, jak umiesz, tak jak potrafisz, swoimi słowami. Panie Jezu, wejdź w moje życie, ja Ciebie zapraszam, obdarz mnie swoją miłością, swoim błogosławieństwem, swoją łaską. Daj mi tę łaskę, żebym tę miłość przyjął, żebym to zrozumiał, żebym się ucieszył Twoją obecnością w moim życiu. Oddaję moje życie, moją całą historię życia, wszystkie moje także grzechy, słabości, upadki, oddaję moją teraźniejszość, ale także oddaję całą swoją wieczność. Pragnę z Tobą żyć na wieki, dlatego już teraz chcę, żebyś wszedł w moje serce, w moje życie i uczynił w tym sercu swoje królestwo, aby to Boże Królestwo było obecne w moim sercu. Zapraszam Cię, Panie Jezu, kieruj mną, bądź moim jedynym Panem i Zbawicielem i posyłaj mnie. Chcę tam pójść, gdzie Ty mnie poślesz, poślesz, aby pełnić Twoją wolę. Zapraszam, żeby dzisiaj taki akt oddania wykonać w swoim życiu osobiście, może razem, w małżeństwie, w rodzinie, aby stał się cud w naszym życiu, że zacznie Pan Jezus nas prowadzić, a my będziemy coraz bardziej Jemu posłuszni. Błogosławionego czasu na dalsze przeżywanie Wielkanocy, tego okresu liturgicznego, aż do zesłania Ducha Świętego. Prośmy, żeby ten Duch Święty cały czas nam towarzyszył, żeby nas prowadził, żeby był naszym uświęcicielem, żeby był naszym pocieszycielem i tym, który prowadzi nas do świętości.